Witam wszystkich, ja nazywam się Marcin Jabłoński, a dziś mam przyjemność rozmawią, rozmawiać z osobą, e, która lądując w Stanach odebrała Izabeli Skorupko miano najpiękniejszego polskiego towaru eksportowego. Karolina Kowalkiewicz. Cześć Karolina.
Cześć, ale mnie zapowiedziałeś.
Widzisz? Cały dzień nad tym myślałem.
Tak właśnie to brzmiało, jakbyś długo nad tym myślał.
No ale mam nadzieję, że jakby zostanie to pięknie odebrane, bo to sama prawda.
A, dziękuję, dziękuję bardzo.
Dobrze, powiedz, powiedz jak, jak wam minęła podróż, jak tam sytuacja na miejscu, bo na twoim fanpage'u mogliśmy przeczytać o pewnych niedogodnościach.
Tak, znaczy to nie były niedogodności, tylko tak zwane przygody. Samolot z Warszawy, którym lecieliśmy do Frankfurtu, miał, ma, miał małe opóźnienie, musi, był cały oblodzony i musieli się pozbyć tego lodu ze skrzydeł. Więc do Frankfurtu dolecieliśmy troszeczkę za późno i nie zdążyliśmy na kolejny lot do Chicago. Więc z Frankfurtu lecieliśmy do Londynu, z Londynu do Chicago i z Chicago już do tego miejsca docelowego. Więc mieliśmy w sumie cztery loty. I na, i na końcu okazało się, że zgubili nasz bagaż.
Rozumiem. Okej, ale wszystko się znalazło? Już jest okej?
Tak, tak, tak. Już jest wszystko w porządku. Już jest wszystko okej.
Okay? Od kiedy jesteście na miejscu?
E, ojejku, dojechaliśmy we wtorek w nocy, tutaj czasu amerykańskiego, czyli czasu polskiego byliśmy około e, czwartej w nocy, jakoś tak.
No, powiedz, czy to taki pierwszy twój wyjazd y, daleki zagraniczny?
Pierwszy wyjazd taki na walkę, tak.
Okej, a jak, jak się czujesz fizycznie? Czy są jakieś może problemy z aklimatyzacją?
Nie no, jest okej, tylko jestem troszeczkę senna, nie wiem, czy jest to spowodowane zmianą klimatu, czy tym, że po prostu ostatnio mało spałam.
No, w, w mediach społecznościowych, na, na różnych portalach widzimy, że jest troszkę szumu, jeśli chodzi o, o galę INVICTA dziewięć. E, Powiedz w ogóle na początku, jak traktujecie INVICTA? Czy, czy jest to taki poziom traktowania, dbania o zawodnika, do jakiego nas przyzwyczaiło U F C, bo, bo od chłopaków, którzy walczą w U F C, słyszymy, że, że to jest najwyższy poziom, o nic nie muszą się martwić. I powiedz, jak to, jak to wygląda od strony organizatora, od Invicty.
Znaczy nie mam porównania z U F C, e, aczkolwiek wydaje mi się, że no bardzo dobrze tutaj traktują, traktują zawodników, dbają o nas. E, cały czas, no wszyscy są bardzo mili, pytają się, czy czegoś nam nie brakuje, wszędzie jesteśmy zawożeni, dowożeni, pilnują, żebyśmy nie chodzili głodni, smutni. E, no także jak, jak na razie jestem zadowolona z wyjazdu.
Rozumiem. A propos, a propos głodu, jak wygląda teraz ścinanie wagi? Wszystko idzie zgodnie z planem?
To się okaże jutro <laughs> na ważeniu. Nie no, na razie nie jest źle, myślałam, że będzie gorzej. No ale zobaczymy jutro.
A ile ci zostało jeszcze do ścięcia?
Nie powiem, takich rzeczy, o takie rzeczy się kobiet nie pyta.
Okej, <laughs> dobra, zapamiętam. E, powiedz, no K S W na pewno troszkę przyzwyczaiło cię do, e, do takiego medialnego szumu, wywiadów przed walką, sesji zdjęciowych. A co możesz powiedzieć nam o tym, jak to wygląda w Inviccie i jakoś może porównać to do, do K S W?
Wszystko wygląda bardzo podobnie. Tak samo przed chwilą właśnie wróciłam z sesji zdjęciowej, z krótkich takich nagrań, wywiadów, podpisywania plakatów, także bardzo wszystko jest podobne do K S W. Z tym tylko, że jedzenie jest tutaj dużo, dużo gorsze.
Okej, a powiedz, jeśli chodzi o zainteresowanie mediów, to w tej chwili gdzieś tam wokół twojej osoby kręcą się dziennikarze, są jakieś wywiady, chodzi...
Nie, nie, nie. Na razie, na razie wszyscy jesteśmy zamknięci w hotelu, nie ma tutaj dziennikarzy, także na razie mamy święty spokój.
A jakby poruszyliśmy chwilkę temat K S W i jakby troszkę do tego wracając, e, powiedz, czy nie masz jakby żalu do Maćka i Martina, że no, walczyłaś przed polską publicznością tylko raz w tym roku i, i na chwilę obecną no, nie było żadnych informacji na temat tego, czy, czy miałabyś się pojawić jakoś na najbliższych galach. No i, i czy, czy gdyby nie Invicta, to, to miałabyś gdzie walczyć?
Znaczy nie mam żalu o to, że jak na razie walczyłam tylko raz. Cieszę się z tej walki na Inviccie i tak naprawdę ostatnio moja uwaga skupiała się tylko i wyłącznie na tym, bo bardzo mi zależało na tym, żeby zawalczyć poza Polską i żeby sprawdzić się po prostu na, na obcym terenie, tak powiem.
Okej, były takie jakieś rozmowy, że no, gdyby nie, nie, nie doszła do skutku ta walka na Inviccie, to mogłabyś się znaleźć na którejś z kart tych K S W z, z końca tego roku?
O to już musisz się spytać mojego menadżera, bo on ogarnia wszystkie te rzeczy.
Okej. A jeszcze ciągnąc temat dalej K S W, czy jakby nie boisz się troszkę o to, że no jeśli chodzi o te, te walki kobiet właśnie w naszej polskiej organizacji, to one ograniczą się tylko do, do twoich walk z jakimiś nowymi przeciwniczkami, że będziesz trochę No, można powiedzieć, jak Mamed w spódnicy i tylko nowe rywalki będą dla ciebie ściągane i jakby te, te, te kategorie wagowe żeńskie nie będą rozwijane.
Nie no, wydaje mi się, że to jest kwestia czasu, że jednak yy, żeńskie M M A w Polsce no nie powinno się opierać tylko i wyłącznie na jednej osobie, a powinno się dać szansę tym innym dziewczynom, bo naprawdę jest bardzo dużo e, świetnych zawodniczek. I no moim zdaniem to jest kwestia czasu, żeby, żeby zakontraktowali kolejne dziewczyny, bo naprawdę, naprawdę warto i e, jak ostatnio tam te dwa lata pokazały, że walki kobiet no naprawdę całkiem nieźle się przyjęły w Polsce.
Rozumiem. A powiedz, będziesz chciała jakoś w pierwszej połowie przyszłego roku bronić pasa w, na K S W? Czy jest to jakoś tam w, w waszych planach?
Nie wiem, nie myślę o tym, co, na, na takie pytania będę mogła odpowiadać drugiego listopada e, po tej walce.
Okej, no to, to wracamy teraz do tego, co, co, co zdarzy się już w sobotę. Mizuki Inoue to jest twoja przeciwniczka. Co o niej sądzisz, jakbyś mogła w, w kilku słowach opisać ją, mocne, słabe strony?
No, z tego co słyszałam, to uchodzi za największy talent M M A na świecie. Jest taka dosyć solidna w każdej płaszczyźnie, że radzi sobie w stójce, przewraca, większość walk wygrywała w parterze, więc jest naprawdę taką poukładaną, solidną przeciwniczką. No i tyle. Jest bardzo młodziutka.
Okej, właśnie, no tutaj y, trzeba zauważyć, że Japonka ma e, tylko dwadzieścia lat. E,
I walczy zawodowo od czterech. I nie, wp- i mnie wpędza w kompleksy.
tak, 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 to fakt. No właśnie, to powiedz, czy, czy myślisz, że będzie jakoś miało znaczenie to doświadczenie jej, bo ona ma stoczonych tych walk o cztery więcej niż ty, z tego, z tego co pamiętam. I no, czy myślisz, że, że przepraszam, cztery, o pięć więcej walk, czy myślisz, że to jakoś będzie miało odniesienie mimo, mimo tej, tego jej wieku?
E, nie wiem, to się okaże podczas walki, ale kiedyś mój trener mi powiedział, że tak naprawdę doświadczenie nie walczy.
Okej, a w jakby męskim M M A jest coś takiego, że mówi się o tym, że właśnie te, ci zawodnicy, którzy są troszkę starsi, mają jakby więcej tej tężyzny fizycznej, czy jakby sparując z młodszymi koleżankami czujesz, że, że jesteś od nich silniejsza?
Wiesz co, nie sparuję z młodszymi koleżankami w mojej wadze. <laughs> Więc nie jestem w stanie odpowiedzieć na to, na to pytanie.
Okej. No tak, właśnie, no niestety jednak mimo tego, że w Polsce to nasze M M A jest dosyć popularne, to cały czas to żeńskie wydanie no jest ubogie nawet jeśli chodzi o sparring partnerki, prawda?
Mhm.
E, powiedz jeszcze, bo według zagranicznych redaktorów czy fanów, patrząc na chociażby na stronę tapology kropka com, to jednak zdecydowaną faworytką jest Japonka. No myślisz, z czego to wynika dokładnie? Z tego jej doświadczenia, z większej rozpoznawalności?
Wydaje mi się, że tak. Jest bardziej doświadczona, już wcześniej walczyła w Stanach i to może wynikać z tego.
Mm, Okej, a powiedz, czy czujesz jakąś presję, jakiś stres ze względu na, na tę rangę pojedynku, bo no przecież to jest właśnie co-main event powracającej po długiej przerwie Invicty. No, dalej jeszcze jest to gala, która będzie transmitowana na Fight Passie, czy, czy właśnie czujesz jakiś stres, jakieś emocje związane z tym?
Nie, nie, to w ogóle absolutnie nie robi na mnie żadnego wrażenia i naprawdę, no, mówię, że to będzie gdzieś tam transmitowane na U F C Fight Pass, że to jest co-main event, druga walka wieczoru, ale tak naprawdę no to nie ma dla mnie większego znaczenia, po prostu chcę zawalczyć, chcę się sprawdzić, a bardziej chyba przeżywałam to, że będę w końcu walczyła no nie u siebie. I to chyba, chyba to jest dla mnie ważniejsze. Aczkolwiek fajnie, fajnie i jest to bardzo miłe i raczej mnie to wszystko tak pozytywnie nakręca.
Myślisz, że, że zwycięstwo nad taką przeciwniczką i to właśnie na tak eksponowanej karcie jakoś pozwoli ci zaznajomić swoją osobę z fanami właśnie w Stanach? Myślisz, że przez to będziesz, staniesz się no, dużo bardziej popularna na świecie?
No, wydaje mi się, że ta walka troszeczkę zwróci właśnie uwagę na moją osobę, ponieważ jest dosyć mocno ta gala tutaj promowana, dosyć mocno reklamowana. Mizuki no, jest popularną zawodniczką, więc na pewno tak.
Okej, a powiedz teraz, no zostało kilkadziesiąt godzin do, do walki, jak, jak zamierzasz je spędzić?
Na razie skupiamy się na tym, żeby zrobić wagę na ważeniu, potem dobrze zjeść. Na pewno zjemy milkę z Oreo, <laughs> która na mnie, na mnie czeka w walizce, już się nie mogę tego doczekać.
<laughs>
Wyspać się dobrze, zregenerować.
I zawalczyć, dać dobrą walkę. To są moje plany.
Okej, to powiedz jeszcze, kto będzie stał w twoim narożniku. Na pewno to będzie trener Rogowski, ale czy, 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 czy będzie też najlepszy polski ręcznikowy?
Tak. Będzie najlepszy polski ręcznikowy Paweł Kowalik. <laughs> I też taka mała niespodzianka, przyjeżdża na moją walkę Marcin Held i również będzie w moim narożniku.
O, super, to bardzo fajna informacja.
No. Także, także bardzo fajnie, bardzo się cieszę.
No myślę, że, że Marcin jako ten, ta osoba, która robi ogromną karierę w Stanach, no będzie tym dobrym talizmanem. No życzymy, Karolina, oczywiście powodzenia w walce. Z mojej strony to już wszystkie pytania i no jeżeli chciałabyś komuś podziękować, pozdrowić, no to jest to właśnie teraz chwila dla ciebie.
E, dziękuję bardzo i chciałabym podziękować wszystkim moim sponsorom, e, Pitbullowi, e, firmie Professional Fighter, e, grupie D S S i Sławkowi Dubie i Centrum Zdrowia M M L. A jeszcze bardzo, bardzo chciałam podziękować mojemu trenerowi, wszystkim kolegom z klubu, dziewczynom, które ze mną sparowały, wszystkim moim bliskim za wsparcie.
Dobrze, bardzo Karolina dziękuję za wywiad i mocno trzymamy kciuki, życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie.